Stadion przy ulicy Hutniczej był jednym z istotnych tematów sesji budżetowej. Prezydent miasta przyznał, że nie dotrzymał słowa danego kibicom, ale nie ma wyrzutów sumienia i nie ma ochoty się tłumaczyć. O ustaleniach, jakie zostały zawarte między kibicami, prezydentem miasta oraz projektantem stadionu w lutym dwa tysiące dwunastego roku wie chyba każdy interesujący się sportem kibic Stali Stalowa Wola. Podczas tamtego spotkania zapadła decyzja, że w dwa tysiące czternastym roku będzie remontowana trybuna główna z całym zapleczem. Tak się jednak nie stało, gdyż w budżecie na przyszły rok przewidziano tylko milion złotych na budowę sektora dla gości. Radny Adam Danaj zabrał głos w imieniu wszystkich kibiców oraz sympatyków lokalnej piłki nożnej.
Projekt od początku do końca jest odzwierciedleniem życzeń pana prezydenta. Zresztą nie tylko projekt, ale również sposób budowy, jak i kolejność realizacji inwestycji. W momencie, gdy wszyscy mówili, że budowę należy rozpocząć od trybuny za bramką, trybu-, trybuny, przepraszam, głównej z zapleczem, pan prezydent uparł się, że zacznie budowę od trybuny od ulicy Hutniczej, trybuny, która była na chwilę obecną najnowsza i najbardziej mm, możliwie, że tak powiem, do użytku. Pan prezydent nie chciał o tym słyszeć. Gdy była mowa o tanim zadaszeniu brezentowym wykorzystywanym na niemal wszystkich stadionach w Polsce, pan prezydent uparł się na szklany dach, który zresztą w związku ze szczelnościami został bodajże obcięty o trzy metry. Efekt tego mamy dzisiaj taki, że mniej więcej na szóstym, ósmym rzędzie na trybunie przy opadach deszczu wszyscy są mokrzy. Także mamy trybunę z dachem, gdzie każdy na niej moknie.
Na Narodowym woda leje się, to
Stadion miał być na dwanaście tysięcy z możliwością rozbudowy do piętnastu tysięcy w europejskim standardzie, podgrzewaną murawą, oświetleniem, parkingami i tak dalej. Co mamy dziś? Jedną trybunę, bez podgrzewanej murawy, bez oświetlenia, a co najważniejsze, bez toalet. Generalnie problem budowy stadionu jest głęboko zakorzeniony w niechęci pana prezydenta do sportu, a w szczególności do piłki nożnej. Tylko czy to się komuś podoba, czy nie, to piłka nożna w obskurnych warunkach zbiera w naszym mieście największą liczbę osób. I to co dwa tygodnie, nie na jakichś występach w Domu Kultury czy w muzeach kilka razy do roku, tylko co dwa tygodnie mamy liczną grupę mieszkańców na stadionie. Kolejnym bardzo ważnym argumentem, dla którego nie poprę tego budżetu, jest brak wsparcia finansowego dla piłkarskiej spółki akcyjnej. Nie, przynajmniej ja tego nie znalazłem. Dzisiaj w autopoprawce widzimy, że jest to po prostu wykreślone. Gdyby nie patrzeć, jest to jedyna profesjonalna drużyna, która gra na szczeblu centralnym i oprócz Huty Stalowa Wola jest to jedyna wizytówka naszego miasta. Nikt nie będzie mówił o bibliotece, inkubatorze. Dalej Stalowa Wola będzie kojarzyła się z Hutą i Stalówką.
Przechodząc do projektu budżetu, Nie będę mówił bardzo ogólno, skupię się tylko na dwóch rzeczach. Na stadionie to po drugie, a po pierwsze na poprawce, którą już składałem podczas posiedzenia Komisji Inicjatyw Gospodarczych i Gospodarki Komunalnej, czyli o budowie boiska przy Publicznej Szkole Podstawowej numer jeden imienia Wacława Wolskiego w Stalowej Woli. Zaproponowałem, aby pięćset tysięcy złotych na to boisko przenieść z następujących zadań. O dwieście tysięcy złotych uszczuplić wydatki bieżące na utrzymanie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, kolejne dwieście tysięcy złotych przenieść z rezerwy ogólnej i sto tysięcy złotych z rezerwy na remonty szkół i przedszkoli, które znajdują się na terenie miasta Stalowa Wola. I chciałbym podkreślić, że podtrzymuję tą poprawkę. Jestem przekonany, że każde, każde przesunięcie tych kwot nie zakłóci ani ogólnego budżetu naszego miasta, ani budżetu e, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Panie prezydencie, mam przy sobie takie zdjęcie, które pan e, z konferencji prasowej z dwa tysiące ósmego roku, kiedy prezentował pan mediom wybór projektu stadionu, który pan wtedy razem z komisją konkursową zdecydował się, jak się okazuje teraz, nie realizować. Jest to zdjęcie z dwa tysiące ósmego roku, a wtedy wybierając ten projekt mówił pan dokładnie tak, żeby nie być gołosłownym i żeby potwierdzić słowa radnego Adama Danaja, który wcześniej mówił. Cytuję bardzo dokładnie, bez, bez żadnej, bez żadnej zmiany. Warszawa buduje stadion za trzysta milionów złotych i ma on pomieścić trzydzieści tysięcy widzów. My chcemy zbudować obiekt dla dziesięciu tysięcy widzów za czterdzieści pięć milionów złotych. To chyba wystarczający argument do tego, żeby mówić o, mówić o naszym projekcie, że jest on z punktu widzenia ekonomicznego tanim projektem. Stadion zostanie przebudowany w ciągu czterech lat. Ostatni etap prac planowany jest na dwa tysiące trzynasty rok. Do tego czasu ma powstać nowoczesny obiekt na dziesięć tysięcy widzów z zadaszeniem wykonanym z poliwęglanu i hartowanego szkła. Na stadionie będą rozgrywane spotkania międzynarodowe.
Pokaże, pokaże, potrafi wskazać fundusze, z których można było pozyskać pieniądze na budowę tego stadionu, ja oddaję swoją pensję miesięczną temu człowiekowi. No jest to kilka tysięcy złotych. Nie zgłosił się nikt. Nie zgłosił się nikt. Jeżeli dalej ktoś ma zamiar wypominać, że, że no nie szukaliśmy pieniędzy z zewnątrz, no to do jasnej cholery, niech w końcu powie skąd. Skąd? Panie Szlęzak, tutaj jest taki fundusz, stąd i stąd mógł pan wziąć pieniądze na budowę stadionu.
Znalazł się ktoś taki? Jeszcze by dostałby za to miesięczną pensję. No nie znalazł się nikt taki. Więc zamknijmy kwestię pozyskiwania środków zewnętrznych na budowę stadionu przez, przez Stalową Wolę.
Pan mówił, skąd weźmie pieniądze.
Yy, proszę?
Pan powiedział, skąd weźmie pieniądze, przedstawiając projekt.
Z budżetu miasta, Królewicu. Z budżetu miasta.
Przepraszam, dlaczego pan obiecał więcej, jeśli pan
Momencik, momencik, zaraz do tego dojdziemy, dobrze?
Ale proszę bez polemiki, proszę panie prezydencie.
Zaraz do tego dojdziemy.
To nie jest polemika, tylko jest normalne pytanie.
Dobrze.
Za chwileczkę, proszę.
Będą, będzie i pora na pytania. Jeżeli chodzi teraz, bo powiedziałem jasno, stadion nie jest żadnym priorytetem dla miasta, ani inwestycją strategiczną. Dobrze jest, gdyby Stalowa Wola miała nowoczesny stadion i do tego będziemy zmierzać. Wolniej, szybciej, ale będziemy zmierzać. Faktem jest, że jest jedna trybuna, wybudowana za pięć milionów złotych. Gdyby udało nam się resztę wybudować obiektów za tak tanim kosztem, to rzeczywiście ten stadion byłby jednym z najtańszych, ale prawdopodobnie się nie uda. Teraz następna rzecz. Pytanie do tutaj panów, którzy, którzy są kibicami. Jeżeli wy byście komuś obiecali rok temu, że mu na przykład kupicie no, swojej dziewczynie, żonie, że kupicie jej coś bardzo cennego i mieliście w tym czasie wypadek samochodem, no i trzeba teraz ten samochód albo kupić nowy, albo, albo go wydać bardzo dużą kwotę na naprawę. A ten samochód jest wam niezbędny do tego, żebyście mogli dojechać do pracy i w ogóle mieć pracę. To wy uważalibyście, że dalej wiąże was to słowo dane tej osobie, czy też no musicie mieć ten samochód, żeby w ogóle tego słowa kiedykolwiek dotrzymać. I ja jestem w takiej sytuacji. Dobrze, to jest moja odpowiedzialność i wy mnie z tego rozliczycie zapewne. To jest taka odpowiedzialność moja. A moja odpowiedzialność jest taka, że najpierw to, co jest dla miasta najważniejsze, co jest absolutnie konieczne, żeby zapewnić perspektywę rozwoju, nie, nie w tam rok, dwa, ale lat kilka, kilkanaście, jeżeli się da, a potem to, a potem to, co no, jest raczej takim, powiedzmy sobie, dopełnieniem funkcji miasta, takiego jak Stalowa Wola. A stadion jest dopełnieniem tej funkcji. Nie wiem, ilu tutaj z obecnych kibiców ma pracę i ile zarabia, ale podstawą jest to, żeby w Stalowej Woli można było mieć pracę, można było mieć miejsca pracy i na to idą przede wszystkim pieniądze. Jeżeli ktoś mówi, tak jak pan radny Siembida, że utrzymujemy budżetówkę, rozbudowujemy. Owszem, to prawda. Tylko ja śmiem twierdzić, że w Stalowej Woli robimy to bardziej harmonijnie. Nie pchamy pieniędzy w budżetówkę, tylko i wyłącznie, i pchamy pieniądze w to, co jest niezbędne, a zwłaszcza w to, na co dostajemy bardzo duże dofinansowanie. Natomiast nie ma innego wyjścia, jeżeli chcemy, chcemy rozwijać te podstawowe funkcje miasta, które ma być ośrodkiem nowoczesnym z perspektywami rozwoju na przyszłość. I trzeba to, i trzeba, i trzeba to zrozumieć. Otóż jestem przeciwnikiem podnoszenia podatków, a wpływy do budżetu miasta muszą właśnie rosnąć z tego. Nowe tereny, nowi inwestorzy, nowe miejsca pracy, podatki. I taka jest kolej rzeczy. I taka jest kolej rzeczy. Jeżeli są miejsca pracy i podatki, są pieniądze na rozwój miasta i możemy wtedy decydować, kłócić się, dyskutować, co najpierw, biblioteka czy stadion. I trzeba pamiętać o tym, jeżeli już tutaj pan radny Danaj mówi o tym, że tam co dwa przychodzi, co dwa tygodnie przychodzi jakaś ilość osób, no to ja muszę powiedzieć tak, że, że z tych uczelni i tak dalej, to korzysta duża grupa osób codziennie prawie. Codziennie prawie. Tam ktoś przychodzi, tam, tam, tam jest, prawda? I trzeba pamiętać o tym, że studenci to jest grupa społeczna, która zostawia pieniądze w mieście. Jeżeli my mamy te, powiedzmy sobie, około pięciu tysięcy studentów w Stalowej Woli, stacjonarnych i niestacjonarnych, no to powiedzmy sobie gdzieś tak z dwie trzecie może, może to są ludzie, którzy są z zewnątrz. Część przyjeżdża tutaj na zajęcia niestacjonarne, ale duża część to są studenci stacjonarni, studenci z zewnątrz. Oni tu mieszkają, płacą za mieszkania, kupują w sklepach i tak dalej, i tak dalej. I zostawią pieniądze, i zostawiają pieniądze. Bardzo oszczędnie licząc, taki student w Stalowej Woli miesięcznie zostawia w granicach osiemset złotych. osiemset złotych. No to policzmy teraz, policzmy, policzmy, to jest oszczędny rachunek, że on zostawia osiemset złotych w Stalowej Woli. No to policzmy tych, tych powiedzmy sobie, nie, nie, nie pięć tysięcy, a dwa tysiące studentów. dwa tysiące razy osiemset to jest ile? No.
No takie kalkulacje to jest, to, to jest, to jest szczyt kompetencji.
No nie, no nie, no nie, no, no. Dobrze, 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 dobrze. Nie mam rzetelnej wiedzy na ten temat, nie mam. Natomiast, no to studenci zostawiają u nas, studenci zostawiają u nas co najmniej kilkaset tysięcy złotych w Stalowej Woli miesięcznie. Zostawiają.
Kto w to wierzy?
Przywiozą. To nie jest kwestia wiary, to jest kwestia wiedzy. I, i to jest, i to jest, i to jest, i to jest taka sytuacja i to od razu ustawia priorytety.
Chyba jednak wiary.
Co jest, co jest pierwsze, co jest potem. Jeżeli chodzi o stadion, no to my, ja z tego nie rezygnuję, ale nie jest to priorytet, patrząc na to, co się dzieje. To, co będzie decydować o rozwoju miasta w przyszłości.
Yy, tak, no przykro mi jest, nie dotrzymałem słowa. Nie dotrzymałem słowa, ale mam z tego tytułu średnie wyrzuty sumienia, bo uważam, że nie ma innego wyjścia, że okoliczności tak się zmieniły, na które ja nie mam wpływu, że okoliczności ekonomiczne, prawne tak się zmieniły, że nie mogłem dotrzymać tego słowa. Nie mogłem dotrzymać tego słowa. Natomiast na pewno nie rezygnujemy z tego, żeby stadion nie był budowany. Kolejny zarzut, że źle, wyliczy, że, że źle wyliczyliśmy to wszystko i tak dalej. Wyliczyliśmy to bardzo rozsądnie i budowa tej trybuny pokazała, że było to najlepsze rozwiązanie, jakie można było, jeżeli chodzi o budowę stadionu etapami wybrać. Z prostego powodu. Trybuna główna kosztowałaby około dwudziestu milionów złotych. Ani od dwa tysiące ósmego roku do dzisiaj nie ma takich pieniędzy w budżecie miasta, żebyśmy mogli nawet w ciągu dwóch lat wydać je na taką inwestycję. I dzisiaj, gdybyśmy się w to wpuścili, to ta trybuna by stała dalej niedokończona, bo nie byłoby środków na jej, na jej dokończenie. I nie wiadomo, kiedy by było. Byłoby jeszcze gorzej, jeżeli uważacie, że jest źle, to jeszcze gorzej niż teraz. A w tej chwili jest trybuna niepełna, owszem, ale według pisma z P Z P N-u spełniająca wszystkie wymagania rozgrywek na tym poziomie. Trybuna, która spokojnie przyjmuje wszystkich, którzy przychodzą na mecze. Wyjątki to tam są, zdarzają się jakieś takie, ale to raz na rok albo i rzadziej, więc, więc tutaj nie ma o czym mówić. I no to, że pada, no, no cóż, no, nie ma takiego komfortu, nie ma takiej trybuny, chyba że jest stadion kryty, to, to, to na pewno są, są tacy, których nie moczy. No. Jak czasami oglądam migawki z angielskich stadionów, to tam są niskie trybuny i tak dalej, a i tak są, i tak, i tak, i tak im pada. No, no, no więc, więc to, to, to jest taki argument, powiedziałbym, no, no średni. Jeżeli chodzi teraz, przepraszam, jeżeli chodzi teraz o piłkarską spółkę akcyjną, to ja muszę powiedzieć tak, że ja mam takie dwa doświadczenia, jeżeli chodzi o wyczynowy sport w Stalowej Woli. Pierwszy to jest spółka koszykarska, która skończyła się fatalnie i jesteśmy z nią w sądzie i będziemy domagać się zwrotu określonych pieniędzy, bo się nie wywiązała ta spółka. I druga spółka piłkarska. I tutaj jestem dobrego zdania o ludziach, którzy prowadzą tą, tą spółkę, zachowują się rzetelnie i uczciwie. Natomiast muszę powiedzieć tak, Ja nie jestem członkiem tej spółki. Jeżeli ktoś się za to bierze, to powinien dbać przede wszystkim o to, żeby ona miała finansowanie. O ile mi wiadomo, koledzy, którzy są w zarządzie tej spółki, nie mają dużych osiągnięć w pozyskiwaniu sponsorów. A to jest ich główna rola. I w zasadzie no na tym się powinni koncentrować, a koncentrują się coraz bardziej na tym, żeby wyciągać rękę do, rękę do budżetu miasta. Dwa razy, jak według ich samych, miasto uratowało im tyłek, dając po trzysta tysięcy, kiedy w zasadzie mieliśmy pewien problem, żeby takie pieniądze się znalazły. Trzeciego razu już nie będzie, bo nie możemy sobie na to pozwolić. Bo nie, bo nie możemy sobie na to pozwolić. Natomiast y, trzeba pamiętać o jednym, że Stalowa Wola to nie jest miasto, które się odwraca od, y, od piłki nożnej, mimo tego, że ja, to prawda, ja mam jak najgorsze zdanie o, o, o całym systemie piłki nożnej w Polsce. Y, jak najgorsze zdanie, zresztą niby dlaczego miałbym mieć lepsze, patrząc po tym, co się dzieje. Natomiast y, to nie jest tak, że miasto ma obowiązek dawać na zawodowych sportowców. Absolutnie nie. My utrzymujemy obiekty. Jeżeli tutaj pan radny Danej mówi, że kilka, kilkaset dzieciaków trenuje piłkę nożną w klubie Stal, to trzeba pamiętać, że za te obiekty płaci miasto, nie klub. Za utrzymanie tych obiektów płaci miasto. Że spółka piłkarska ma dochody z placu targowego. Ja proponowałem kolegom z zarządu spółki piłkarskiej, przejmujcie plac targowy i będziecie mieć sto procent dochodów. Nie wyrazili zainteresowania. No to bardzo przepraszam. To y, rubla zarobić, cnoty nie stracić, tak? No to nie ze mną te rozmowy. No. Albo, albo, albo wy pokazujecie, że rzeczywiście macie jakąś inicjatywę. To samo tutaj wszyscy, wszyscy ci, którzy uważają, że trzeba dofinansować do, wśród radnych, że trzeba dofinansować piłkę nożną. Nie było żadnej jakiejś takiej inicjatywy, która by sensownie to ustawiała. No bo stanąć i powiedzieć, niech, niech miasto da, no to to nie zasługuje niestety w mojej opinii na poważne traktowanie. Proszę bardzo. No to już o tej sprawie powiedziałem. Bierzcie plac targowy, minął rok. Radni mogli, którzy są tym bardzo zainteresowani, przygotować. My twierdzi, ja twierdzę, że tam nie ma y, uczciwego przekazywania pieniędzy z tego placu targowego, a y, jak będę miał dowody, to do prokuratury.
To do prokuratury, do prokuratury.
Natomiast jeżeli wy chcecie, żeby, była, żeby to było czyste, no to wnieście inicjatywę, że przekazujecie plac targowy spółce. Niech ona to zorganizuje i wtedy ma kilkaset tysięcy złotych. Liczba handlujących na placu targowym się nie zmieniła od kilku lat, co najmniej.
To jest dla tych dzieciaków.
Nie zmalała. Proszę?
Panowie, co roku jest zima, co roku jest deszcz i tak dalej. No, co roku.